Damian Ziąber, Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny. A skoro Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny, to kierowcy, którzy jeżdżą bez O C. Ilu takich kierowców jest w Polsce?
Dzień dobry, tak, U F G, czyli zapewnienie szczelności systemu ubezpieczeń obowiązkowych komunikacyjnych, nie tylko zresztą, w Polsce. Ilu? Trudne pytanie, bo nie sposób tego odkryć, ile w danym momencie, jeśli byśmy sobie powiedzieli, że dzisiaj, dwudziestego drugiego września o godzinie tej i tej jeździ tylu i tylu, tego nie wiemy tak naprawdę. Ale wiemy, ile przypadków jest takich, które polegają na tym, że dany pojazd w ciągu roku przez jakiś okres pozostaje bez, podkreślę jeszcze raz, obowiązkowej ochrony ubezpieczeniowej. No właśnie.
Ilu, ilu, ile takich przypadków mamy?
Grubo ponad dwieście tysięcy. To dużo.
Jest ich więcej, czy mniej, czy
Jest ich więcej. Co roku ten przyrost następuje. Na całe szczęście to nie są tak skokowe przyrosty, jak jeszcze kilka lat temu, ale to jest duża liczba. To jest duża liczba, bo oczywiście nie możemy tego odnieść, tak jak pytałaś, nie możemy tego odnieść do liczby kierowców, ale dwieście tysięcy przypadków, kiedy jakiś pojazd, no uwaga, często przez dłużej niż czternaście dni, pozostaje nieubezpieczony.
jakie są konsekwencje dla kierowców?
Opłakane, ale zacznijmy od tych bardziej dolegliwych, naszym zdaniem zdecydowanie, czyli od regresu. Jest tak, że my, oczywiście na tym polega nasza rola, to co powiedziałem, zapewnianie szczelności systemu, ale też ta funkcja gwarancyjna. No nie bez kozery nazywamy się, jak się nazywamy. My musimy pokryć koszty likwidacji szkody spowodowanej przez nieubezpieczonego kierowcę, ale on później, i to jest nasz ustawowy obowiązek, musi oddać nam te pieniądze w ramach tak zwanego regresu. Czyli my mamy regres do tego, kto spowodował szkodę. I to jest duża dolegliwość, powiedziałbym nawet bardzo duża, bo dzisiaj średni regres, czyli te przypadki, które my mamy, nad którymi pracujemy, to jest około siedemnastu tysięcy złotych. I teraz zderzmy sobie tą odpowiedzialność, kiedy ja nie mam polisy, z tym, co powinienem, ile powinienem zapłacić, żeby ją mieć. No, sami wiemy, ile koszt, jaki jest średni koszt polisy. To jest kilkaset złotych, tak? Tu już nie chodzi...
Dokładnie, dokładnie.
Dokładnie, tu już nie chodzi nawet o konkretną kwotę, ale czy kilkaset złotych versus siedemnaście tysięcy. Tylko że uwaga, te siedemnaście tysięcy to jest średnia. Pewnie chcesz mnie spytać o rekordy.
Tak, oczywiście, że tak.
No właśnie, to ten, możemy się uśmiechać, natomiast te rekordy to są oczywiście negatywni rekordziści. Ja podam jeden przykład, z którym my, um, który my z upodobaniem wręcz przywołujemy. E, zmiana pasa, wydawałoby się, pasa ruchu, wydawałoby się trywialny, banalny manewr, jaki wykonujemy tysiące w życiu kierowcy, tak? E, auto, które jest nieubezpieczone, powoduje obtarcie, no oczywiście z jego winy, luksusowego samochodu, który poruszał się sąsiednim pasem.
Ten, który spowodował szkodę, był nieubezpieczony. Na szczęście nikomu nic się nie stało, ale uwaga, koszt naprawy całego przetartego boku, urwanego lusterka i tak dalej to sto dwadzieścia tysięcy złotych do zapłaty z własnej, z własnej kieszeni.
Z własnej kieszeni.
Nie mówimy już o przypadkach, kiedy giną ludzie, bo tu niestety negatywny, jeszcze raz podkreślę, rekord, to jest milion i więcej, czy nawet dwa miliony.
I taka kwota może zrujnować absolutnie dotychczasowe życie rodziny, trzeba o tym pamiętać.
Tak, zdecydowanie tak.
No ale skoro ym, kierowcy biorą na siebie takie ryzyko jazdy bez O C, to jakie są tego powody? Bo coś musi za tym stać. No ktoś chyba świadomie wybiera taką.
Myślę, że jeden, o którym my będziemy też do znudzenia powtarzać, czyli dzisiaj, ale to nie tylko dzisiaj, od, od dawna w Polsce jest popularna sprzedaż, czy w ogóle zbywanie samochodów używanych, tak? I musimy pamiętać o jednej rzeczy.
No teraz bardzo, bo nie ma samochodów na rynku.
Tak, bo nie ma samochodów, bo zarządzamy domowym budżetem, bo nie chcemy nowego auta i tak dalej, i tak dalej. To jest oczywiście przywilej każdego z nas jako klienta, ale po drugiej stronie mamy pewien obowiązek, o którym zapominamy. Dlaczego? Dlatego, że przecież wszyscy dobrze wiemy, że zgodnie z ustawą o ubezpieczeniach obowiązkowych, U F G i P B U K, w momencie przejścia własności, to nie tylko sprzedaż, podkreślmy, w momencie przejścia własności z jednej osoby na drugą tego pojazdu, polisa zawarta dla zbywcy, dla zbywcy, dobrze, ona jest ważna tylko do końca okresu, na który została wystawiona. Co to oznacza? No, dla ludzi od ubezpieczeń jest to oczywiste. Brak automatyzmu, czyli nie odnowi się. Czyli kupujemy samochód, sprawdzamy od razu, zresztą łatwo to zrobić mając numer rejestracyjny U F G kropka P L, dostępny ze smartfonów, tabletów, em, oczywiście z urządzeń stacjonarnych również.
Oczywiście.
Sprawdzamy, gdzie jest ubezpieczony, zapisujemy, kiedy kończy się ta polisa i wcześniej z wyprzedzeniem dbamy o to, żeby była, e, kontynuacja. Już nie automatyzm, ale kontynuacja.
Dokładnie. U dowolnego ubezpieczyciela dodajmy.
U dowolnego ubezpieczyciela dodajmy, oczywiście to nie musi być ten, którego polisę otrzymaliśmy od zbywcy. A propos, e, pamiętajmy, że, em, zbywca ma nam obowiązek przekazać wszystkie dokumenty ubezpieczeniowe dotyczące tego pojazdu, jakie ma, w sensie polisę, która, jeśli jest, polisę, m, lub potwierdzenie, lub przynajmniej informację o tym, gdzie on został ubezpieczony. No ale tu znowu przechodzimy my w sukurs U F G kropka P L, łatwo sprawdzić.
Czyli o tym muszą pamiętać kierowcy. Ale czy to jest jedyna przyczyna tego, że kierowcy, no powiedzmy w cudzysłowie, zapominają o ubezpieczeniu obowiązkowym? Czy są jakieś inne przyczyny? Ja myślę tutaj o tym, że my się w ogóle borykamy z inflacją teraz i portfel staje się a, coraz bardziej wrażliwy na jakiekolwiek wydatki. Czy to jest jedna z przyczyn?
E, wydaje mi się jednak, że nie, że my doskonale, em, potrafimy wyszukiwać w dobie liczby ofert ubezpieczeń komunikacyjnych, no bo przecież mamy, em, Tylu ubezpieczycieli oferujących ubezpieczenia komunikacyjne, armia agentów, porównywarki i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to jest brak świadomości bardziej tego, co powinniśmy zrobić i o co powinniśmy zadbać, czytaj, zadbać o kontynuację tej polisy, niż próba, no w cudzysłowie, oszczędzania. To raczej ta pierwsza przyczyna. My po prostu, albo inaczej, nabywcy zapominają o tym, że tu nie ma automatyzmu. Oczywiście, jeśli ja, co do zasady, już zadbam o kontynuację, to w kolejnym roku będę miał ten automatyzm, ale znowuż, jeśli ja ten, ten pojazd sprzedam Tobie, no to powinienem Ci przekazać informację, gdzie był ubezpieczony, dokumenty z tym związane i Ty powinnaś pamiętać, że na przykład polisa kończy się w styczniu, więc musisz zadbać z wyprzedzeniem o jej kontynuację.
Więcej na ten temat powinniśmy mówić?
Więcej na ten temat powinniśmy mówić. My mamy, to jest swego rodzaju misja i taka, powiedziałbym, chyba troszeczkę, <laughs> chyba takie trochę hobby edukacyjne, że my będziemy o tym do znudzenia przypominać. Pisać, mówić na antenach radia, telewizji, wysyłać informacje prasowe, rozmawiać z dziennikarzami. Zresztą, mówiąc kolokwialnie, to się klika, więc mówmy o tym.
No, tak duże przypadki, tak duże kwoty do zwrotu przez kierowców, o których powiedziałeś, milion dwieście, a to są przykłady, które rzeczywiście wbijają w fotel.
Dokładnie tak. Milion dwieście, dwa miliony.
Trudno się dziwić, że to się klika, bo o, myślmy o sobie, że to może się zdarzyć również nam i, i nie dopuszczajmy do takich sytuacji.
Dokładnie tak. Przy... E, każdemu. Nie dopuszczajmy do takich sytuacji, zadbajmy o tych, którymi na przykład się opiekujemy, dziadkowie, rodzice. Im też możemy sprawdzić e, ważność tej polisy. No, nie warto przepłacać. <laughs> Lepiej zapłacić za polisę O C niż za szkody spowodowane pojazdem bez tej polisy.
Dokładnie tak. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję pięknie.